Cześć, dzień dobry, ja jestem Silver, a to jest Magic for Fun i dzisiaj otworzymy sobie, czyli ja i wy, najnowszy bundle do Magic the Gathering, w którym jest jakiś ekstra content, podobno, bo są jakieś tokeny, inne ciekawe rzeczy, których wcześniej nie było. Co to jest takiego? Zobaczycie. Jeżeli natomiast chodzi o pytania, które zadajecie mi dość często w komentarzach oraz w wiadomościach prywatnych na fejsie,
Co z serią Jak grać w Magic the Gathering? Czy będziesz ją kontynuował? Kiedy wyjdzie następny odcinek?
Wyjdzie niebawem, tylko troszeczkę teraz miałem dużo zamieszania w związku z uczelnią, z pracą i musiałem się ze wszystkim obrobić, ale już mniej więcej wszystko ogarnąłem, więc powinno być git. Tak więc możecie się spodziewać kolejnych odcinków tej serii już niebawem, a tymczasem jednak pootwieramy trochę paczek do Amonkhetu, no bo w końcu skądś trzeba wziąć te karty na deki, prawda? Zapraszam do oglądania.
Kącik sponsora!
Program powstaje przy wsparciu sklepu Planeswalker.pl. Single, produkty sealed, akcesoria wszelkiego rodzaju, turnieje stacjonarne i o wiele więcej znajdziecie właśnie tam. Tak więc, moi drodzy, mamy przed sobą całkowicie nowy bundle z dodatku Amonkhet, czyli najnowszego zestawu do Magic the Gathering i zawiera on wiele fajnych rzeczy, jakie już Wam pokazuję. Mianowicie, już niedługo, bo dosłownie za parę minut, zobaczycie, jak wyciągam z tego oto największego właściwie zestawu, jaki jest do Magica, takie rzeczy jak encyklopedię dla graczy, 10 boosterków Amonkhet, 25 dwustronnych tokenów, a to jest w ogóle nowość, no bo tutaj jest jednak dość dużo tokenów, które powstają po tym, jak aktywują się efekty w grobach, 80 basic landów, ale tutaj wyjątkowo macie też 20 basic landów, ale full artowych zawartych, więc super. Kostkę 20-ścienną, oczywiście szybki taki przewodnik jak grać w Magic the Gathering, ale nie polecam go, lepsze są moje filmy. I oczywiście samo to pudełko, które mieści mnóstwo kart i jest zrobione z bardzo twardego kartonu. Tak więc, żeby stało się zadość, to z każdej strony Wam to pokażę i myślę, że już możemy spokojnie rozrywać. Sam zestaw wygląda w ten sposób, że wyciągacie zawartość i taką książeczkę i w środku macie plakat. I ten plakat postaram się zaraz tutaj rozpracować. O! A więc plakat wygląda w ten sposób, czyli widzicie tego śmiałka, który wchodzi do świątyni Boga Faraona i może uda mi się zrobić coś fajnego, typu takiego. O proszę. Tak więc dzisiaj po całości mam Amonkhet, wszędzie i wszystko. Co dalej? Macie oczywiście tę książeczkę. Książeczka zawiera wszystkie takie informacje o mechanikach, o kluczowych postaciach, ale przede wszystkim stanowi taki wstęp fabularny i dodatkowo encyklopedię, w której zawarte są wszystkie karty tego dodatku, więc możecie sobie odznaczyć, które karty macie, a które jeszcze nie posiadacie. No i oczywiście dostajemy oprócz samego bundla również takie pudełeczko. Ono mieści w sobie też sporo kart i wygląda ono w ten sposób. Twarde, kartonowe pudełko, fajne. Możecie sobie tutaj trzymać kostki, talie, coś tam zawsze się zmieści. Taki fajny bajer. No i najważniejsze, czyli sam zestaw. I tutaj mamy taki mechanizm pomagający otwieranie i tada! Wygląda to w ten sposób od środka. Dostajecie kostkę, taki pojemniczek ekstra na karty.
O, proszę, wszystko pięknie wygląda. Ciach. Tutaj szukamy symbol Amonkhet. Jest. Proszę bardzo. No i taki zestaw, takie pudełeczko, które nadaje się idealnie do przechowywania waszej talii w jakimś tam fajnym punkcie waszego pokoju. Lądy. Ten przewodnik po tym, jak grać w Magic the Gathering. Tutaj raczej nic się nigdy nie zmienia. Tak, raczej nawet są te same przykłady. Dostajecie zestaw tokenów oraz, co najważniejsze, 10 boosterków Amonkhet, w których mogą się trafić na przykład karty takie, które są warte kilkaset złotych i są one stylizowane mocno na takie warunki egipskie. Są to odpowiedniki ekspedycji Zendikaru. Zobaczmy sobie, jak wyglądają tokeny. Tak jak mówiłem, one są dwustronne, więc przeglądnę je dość szybko z Wami. Są naprawdę ładne. Wszędzie mamy postaci jako mumie. Są to efekty, zdaje się, z mechaniki Embalm, jeżeli się nie mylę. A jeżeli się mylę, to wyświetlę Wam informację. Macie na przykład emblem tutaj, to jest też fajna sprawa. No i z drugiej strony również fajne rzeczy. Tak więc mnóstwo ładnych obrazków. Przyda się to, zwłaszcza jeżeli będziecie grać na przykład, nie wiem, Limited, bo tam trzeba stawiać te tokeny, a nie zawsze jest z czego. Teraz landy. Z landów najbardziej interesują mnie te full artowe, ale te też zwykłe, malutkie są ładne. Ale myślę, że już się zbliżamy. I się zbliżyliśmy. Teraz najważniejsze, czyli full artowe lądy. Piękne. Gdyby taki trafić na folii, a to nie zdarza się zbyt często, byłbym bardzo, bardzo happy. Ok, tak więc mamy wszystko pięknie zrobione. Teraz bierzmy się już za paczki, bo to jest w tym zestawie najważniejsze i szukamy jakichś mega fajnych topów oczywiście. Jak coś się pojawi, to będę piszczał. Postanowiłem, że absolutnie nie będę się rozwodził nad commonami, bo nie ma to żadnego sensu, każdy je zna. Z uncommonów też nic specjalnego tu nie widzę, ale już dochodzimy do naszej pierwszej rarki, którą jest Sandwurm Convergence. Karta za 8 many, która sprawia, że kreatury z Flying nie mogą atakować mnie ani Planeswalkerów, których kontroluję. I na początku naszego końca tury stworzymy sobie Wurma, który jest 5-5 tokenem, więc będzie można wykorzystać te tokeny. No i a propos, mamy kociaka. Drugi boosterek. Ogólnie rzecz biorąc, staram się mocno ograniczać teraz długość tych filmów, bo chciałbym, żeby było dla Was to jak najprostsze do ogarnięcia, a nie żebyście marnowali czas na moje gadulstwo. Więc rarką jest Oracle Vault. Oracle Vault działa w ten sposób, że po prostu exilujemy sobie górną kartę naszej biblioteki, możemy ją do końca tury zagrywać, ale przy okazji kładziemy na Oracle Vault taki cegiełkę właściwie, cegiełkę, konterek cegiełki. No i ten drugi efekt jest ważniejszy, ponieważ mówi on, że exilujemy górną kartę naszej biblioteki i do końca tury możemy ją zagrywać, nie płacąc kosztu jej many, więc jakieś kolosa możecie wrzucić za darmo. Warunek jest taki, że możecie aktywować tę zdolność tylko wtedy, jeżeli macie trzy takie cegiełki położone na tej karcie.
Nie trafiliśmy full artowy Basic Land, co jest super. No i Warriora. Więc póki co jakiegoś większego szału nie ma w tych naszych boosterkach, ale z drugiej strony, jakbym grał na przykład Limited, no to byłoby dobrze, mamy na przykład Cenzora, Event Wind Guide, też całkiem spoko karta do Limited. I mamy Hazoret's Favor zatrzymany. Na początku naszego kombatu, naszej tury, możemy sprawić, że kreaturka otrzyma plus 2/0 i otrzyma haste do końca tury, ale jeżeli to zrobimy, to poświęcamy ją na początku naszego endstepu, więc takie jednorazowe wzmocnienie, nagły atak, ale jednak trzeba poświęcić tę kreaturkę. No i zwykły swamp. I tu macie przykład takiej karty, z której możecie sobie wydrzeć takie tokenki i to będą właśnie cegiełki albo inne rzeczy oznaczające kolejne mechaniki. Co dalej? Mamy już 3 boosterki. Na razie większego szału nie ma, ale liczę na to, że w pozostałych coś się trafi. W sumie było ich 10. Ok, lecimy z tym. Tutaj fajne arty są w sumie, no bo to wszystko jest oczywiście nawiązaniem do Egiptu, ale mi się podoba. No i uwaga, trafiamy Ląda. I ląd to jest zawsze spoko karta, warto je mieć. Canyon Slot. Jest to dual land, który wchodzi tapnięty i ma cycling, a co ważniejsze, jest to jeszcze ląd, który ma w podtypie Swamp i Mountain, czyli jest to ląd fetchowalny lub po prostu dobierający nam dodatkową kartę. Zawsze na propsie Mountain i nasz wunsz mumia. Więc w końcu jakaś dobra karta się trafiła. Zobaczymy, czy ten trend się utrzyma. W ogóle to Council ma bardzo ładny art. Ok. Zobaczmy, zobaczmy. Uncommon już za nami. I Rags to Riches. Właśnie jeden z Was ostatnio mi powiedział, że te karty czyta się w ten sposób, że daje się tutaj to, więc naprawdę spoko. To jest Mass Removal, który daje wszystkim kreaturkom -2, -2 do końca tury, a w drugim trybie, gdy rzucamy to z Aftermath, czyli z naszego grobu, każdy przeciwnik wybiera sobie kreaturkę, którą on kontroluje i ja otrzymuję kontrolę nad wszystkimi tymi kreaturami. Więc jeżeli mamy multiplayer, no to przeciwnik ma problem. Ok, więc jesteśmy w połowie. Teraz już szósty booster. Miejmy nadzieję, że trafi się coś godnego piszczenia. I trafiło się, jakżeby inaczej, Nissa, Steward of Elements. Jest to karta mitycznie rzadka, Planeswalker i to dość potencjalnie dobry. Po pierwsze jest to pierwszy Planeswalker z kosztem X, czyli można zapłacić dowolną ilość many dodatkową. No i teraz tak, wchodzi z X kontrkami, czy jak zapłacimy na przykład, musimy zapłacić 2 many, niebieską i zieloną, plus na przykład możemy zapłacić 3. I wtedy będzie z tymi trzema kontrkami, bo tu mieliśmy 3, tu mieliśmy 3 jako X.
No i teraz tak, trzy zdolności. Pierwsza zdolność, czyli Scry 2, jest całkiem spoko, bo możemy sobie ustawić karty z góry naszej talii. Potem patrzymy na top kartę naszej biblioteki, czyli to jest zgranie się z tą pierwszą zdolnością. Jeżeli jest to karta lądu albo kreatury z łącznym manem koszty mniejszym lub równym ilością konterków lojalności, czyli temu X tutaj, możemy od tak położyć tę kartę na naszym polu gry. Więc ląda zawsze Wam położy, natomiast jeżeli chcecie coś większego, no to musicie boostować jakoś te konterki wasze. No i na Ultimate za minus 6 odtapujemy do dwóch lądów, które kontrolujemy i staną się kreaturami 5-5 z Flying oraz Haste do końca tury, czyli zadadzą 10 damage'u. Wciąż są lądami, więc możecie z tego nagle wygrać. I mam jakąś folię, już widziałem. Kartusz of Knowledge. Zawsze na propsie, ładny. Mountain full artowy, na bogato ten booster muszę przyznać. Oraz do tego wszystkiego jeszcze token. Tak więc Nissa super. Planeswalkerzy zawsze mi się jakoś w tych fatpakach fajnie trafiają, więc liczyłem właśnie na to, że trafimy jeszcze jednego. Ostatnie 4 boosterki w porządku. Co tu ładnego? Jakieś zombiaki, jakieś serpenty, ląd. Pierwszy, drugi, trzeci uncommon, insult to injury. I teraz tak, to jest strasznie wygodne w ogóle do prezentacji. Okej, insult. Nie znam tej karty nawet, zatrzymany, sorcery. Damage nie może być prewentowany w tej turze. Fajne. Jeżeli jakieś źródło zadawałoby damage w tej turze, zadaje jednak podwójny damage zamiast tego. Czyli jakby 3 to 6 damage'u i tak dalej, i tak dalej. Bardzo agresywna karta. Oraz injury. Znowu Aftermath. No i zadaje 2 damage'u wybranej kreaturze i 2 damage'u wybranemu graczowi. Więc w sumie 4 damage'u można było powiedzieć. Dostaliśmy ląd i dostaliśmy znowu generatora tokenków. Generatora konterków znaczy się. Ostatnie 3 paczuszki. Patrzę tutaj, to mam 15 minut, zobaczymy, jak to wyjdzie przy montażu. Chciałem, żeby się zmieścić w 20 minutach z tym wszystkim. Pierwszy, drugi, trzeci common. To się w ogóle bardzo często wszystko powtarza. I mamy ląda Cascading Cataracts. Jest to niezniszczalny ląd, więc już coś tam fajnego do komba z Nissą, bo niezniszczalny stworek 5-5 może być. Po pierwsze daje nam bezkolorową manę do naszego pula. Po drugie za 5 many i tapnięcie daje 5 many w dowolnej kombinacji kolorów do naszego pula, więc może być. Island i Warrior Token. O, nie ta karta na górę, ta karta. Dużo lepiej. Ja ogólnie uważam, że ten Fatpack, znaczy, przepraszam, bundle, już nie Fatpack, jest dość fajny. Zobaczymy, jak będzie dalej. O, no i to mi się podoba. Event Mind Sensor, to już jest mój drugi. Flash Flying 2-1 za 3. Nie wydaje się może jakieś niesamowicie dobre, ale on gra w modernie ze względu na swój efekt, który sprawia, że przeciwnik, jeżeli miałby szukać kart w swojej bibliotece, to przeszukuje tylko top 4 karty z tej swojej biblioteki. Czyli jest naprawdę dobry, żeby na przykład wyłączyć przeciwnikowi fetchlandy. Swamp i zombie.
Więc im bliżej końca, jak zwykle, tym lepsze karty się trafiają. No i moi drodzy, ostatni boosterek przeznaczenia. Czy koci Bóg nam pomoże? Miejmy nadzieję. Ja myślę, że nie mam prawa narzekać na ten bundle. Naprawdę udało się, zwłaszcza dzięki tej nisie. Ale jakbym dostał jeszcze jedną kartę, nie obraziłbym się. Uwaga, ostatnia karta. Rzadka lub mythic. Jest nim Drake Heaven. Karta, wokół której można budować talię na tokenach, ponieważ ta karta jest enchantmentem, która mówi, że gdy tylko cyklujemy lub discardujemy kartę, możemy zapłacić jedną sobie manę. Jeżeli to zrobimy, stworzymy sobie tokena 2/2 Drake'a z Flying, czyli cyclingiem bardzo prosto to wszystko współgra, zwłaszcza że cyclingowe mamy teraz też lądy. Forest full artowy i Zombie Snake Hydra. Super włącz. Koniec. Minut 18. Dziękuję, przechodzimy do zakończenia. Swoją drogą, mega zestaw.
No i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę pod nim, zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz oczywiście wbijać na fanpage na Facebooku. Według mnie pule były całkiem spoko, zwłaszcza pani Planeswalkerka, bo w końcu to ją najbardziej chciałem jednak dorwać, tak po zastanowieniu się. No i to chyba tyle, co miałem do powiedzenia w temacie, tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, do usłyszenia już niebawem, cześć!